Kochani, mimo że miałam się z Wami witać dopiero rano, ale już jest dokładnie minuta po północy, więc witam Was serdecznie w pierwszym vlogmasie i zaczynamy nasze odliczanie wspólne do świąt. Oczywiście otwieramy pierwszy kalendarz, to jest z Harry'ego Pottera. Tak wygląda w środku. I otwieramy jedyneczkę. W środku czerwona torebeczka. Pod jedynką jest malutki Harry Potter. A pod jedynką jest szminka w kolorze czerwonym. Twój kalendarz? Twój, mam znaleźć jedyneczkę. Gdzie jest jedyneczka? Zobacz, o tu, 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 o tu jest jedyneczka. Jak zwykle nie umiem otwierać. I co tutaj jest? Jakiś smaczek. Pokażesz wszystkim? Co to jest, Tequilcia? Twój smakołyk? Świąteczna bluzka jest, więc idziemy na zakupy. Kochani, jakby ktoś szukał jeszcze jakiegoś prezentu, to w Victoria's Secret jest teraz promocja. Kupiłam taką mgiełkę. Tequila pierwsza się pcha do ubierania choinki. To jedna z najlepszych bombek, jakie w tym roku kupiłam.
No i skończyłyśmy. A, kochani, ponieważ te lateki, te smakołyki są za twarde, bo nie ma połowy zębów i one są naprawdę twarde, nie da się ich tych, to wyjmuję to i powkładam tam jej smakołyki. No i będziemy dalej otwierać, będzie dalej szczęśliwa, że otwieramy kalendarz, ale będzie po prostu z jej smakołykami. Niepotrzebnie kilka okienek potwierałam, bo dało się otworzyć to inaczej. No ale już powkładałam jej smakołyki, zaraz tu zamkniemy. Kochani, ponieważ w tym tygodniu mam kolokwium i kończę robić notatki, dlatego dzisiaj kończę ten vlog. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, że jest taki krótki. Eee, no i widzimy się jutro.